12:20, za oknami wyjątkowo piękna pogoda w postaci ulewnego deszczu i wielkich czarnych chmurek, ja to nazywam kopuła nad naszymi głowami.
I zimnego wiatru wiejącego, kurwa, w twarz i bolące mięśnie.
Obrzydliwa, obrzydliwa pogoda, wszyscy o tym dobrze wiemy, ale my tutaj nie o pogodzie, właśnie zrobiliśmy trening u Mikiego, czyli u naszego trenera od motoryki. I dzisiaj mamy środek tygodnia, środa i wyjątkowo, bo lecimy razem do Płocka, gdzie przeprowadzę seminarium, poważne seminarium z MMA w klubie u taty Łukasza Rajewskiego. I właśnie miałem go zadać to pytanie, ale stwierdziłem, że lepiej to nagrać pod tego vloga. W waszym klubie jest tylko stójka prowadzona, czy wszystko?
Tylko stójka. Coś tam się bawią chłopacy w MMA. Chcą teraz jiu-jitsu wprowadzić. Nie ma nikogo od zapasów w okolicy.
No.
Od jiu-jitsu też nie ma nikogo. Ale kogoś tam znaleźli i będzie też jiu-jitsu, wydaje mi się.
Lecimy sobie tam. I to, co mówiłem. Skąd to się kurwa mać bierze? No to ja nie wiem. Ale zanim dojedziemy do Płocka, no to najpierw wylądujemy we wsi, która się nazywa Podgórze.
Podgórze. Podgórze Parcele.
Słyszałem o tym już bardzo długo i wiele i muszę się...
Od 10 lat.
No bardzo...
11, 12.
No właśnie, bo jak my się w ogóle poznaliśmy, bo wielu ludzi zapewne nie wie, że poznaliśmy się w ogóle w Czerwonym Smoku najpierw.
Na Bóżniczej.
Nie w Ankosie, tylko w Czerwonym Smoku i tak jak się Raju mówi, na ulicy Bóżniczej. Była to pierwsza lokalizacja Czerwonego Smoka. I tam pewnego razu sobie wchodzę na trening, podchodzi do mnie Bartosz Izierski i mówi do mnie, a zrób sobie z tym chłopakiem. I ja tak patrzę, a ja wtedy wiadomo, no, za dużo nie boksowałem, coś tam boksowałem, ale nie za dużo.
Ja wtedy ważyłem z 90 kilo, ja byłem na szkole.
Nie no, aż tak tyle to nie.
88 kilo ważyłem.
Tak?
Bo po szkole aspirantów po unitarce, jak ktoś był w wojsku, wie co to jest. To akurat byłem świeżo po unitarce i wyszedłem pierwszy albo drugi raz na trening.
I tam no właśnie stoi sobie biały Raju wyglądający jak muminek i mówi, weź sobie zrób z tym gościem. Ja tak patrzę i mówię, z tym? Ale mówię, dobra, robię, nie? Robimy, robimy i już coś mi tak zaśmierdziało. I potem przyszły zabawki i potem nie było tak, że nie mogłem go trafić ani razu, a on mi obił ryja tak porządnie, że gdyby chciał mi zrobić krzywdę, to miałbym na oku to, co on ma teraz, nie? Bo takie rzeczy się wydarzają niestety na tych treningach sportu walki.
Nie no, w porządku było. Na pewno takim samym nie byłem, żeby takie coś robić.
Dlatego mówię, że nie zrobiłeś, ale mógłbyś. I wtedy mówię, wow.
Ty, ale ja wiedziałem, kim jesteś.
No widzisz, tak to właśnie jest.
Ja się tam czaiłem na ciebie, jak przyszedłeś na trening od razu.
<laughs>
<laughs>
Borysek już dosyć długo jest tutaj.
A ile wtedy? 22 lata mieliśmy.
Ja pierdolę, przerażające to jest.
22 lata. 11 lat temu, 12 w sumie.
Przerażające jest to właśnie, że ten czas tak zapierdziela.
No i właśnie tam sobie zrobiliśmy ten trening. Łapaliśmy się potem coraz częściej. Raju właśnie był w straży, uciekał z niej właśnie na trening, żebyśmy mogli sobie porobić.
Nic się nie zmieniło do tej pory.
No nie, teraz się, no w sumie tak, <laughs> nadal jest ucieczka ze straży, żebyśmy mogli sobie trenować, walczyć i w ogóle jeździć i być wszędzie. I wtedy właśnie stwierdziłem, że no trzeba poprawić jeszcze bardziej tą stójkę i zaczęliśmy sobie trenować razem. W międzyczasie Raju doznał kontuzji, nie? To tak było, że zerwałeś kolano czy coś tam.
Kolano. Kolano. Mateusz miał zapasy, sparingi. Nie puszcza...
Ale
Nie. No, na zapasach.
no zerwałeś więzadła czy co?
Nie żadną właśnie w lewym kolanie.
No, zerwał więzadła boczne w kolanie. No i z racji tego, że nie miał jak trenować i nie miał co robić, no to szkolił mnie. No i wtedy Borys zaczął się bić w sumie w stójce. I wtedy to były pierwsze walki z naróżką, no, z boksem i tak dalej.
Na różką walczyłeś.
Gdzie właśnie w stójce zacząłem się czuć pewnie, a nie, że szły ciosy, a ja zamykałem oczy i nie wiedziałem, co się dzieje. Tak też się właśnie poznaliśmy. Ale właśnie, to było nawiązanie do przeszłości, a teraz zmierzamy do Podgórza, bo nie wiem, czy obserwujecie, czy nie obserwujecie, ale właśnie od tamtych czasów Raju mi opowiada o tej wsi, bo cała rodzina Rajów to jest nie tylko Raju, tylko to są wszyscy bracia Rajewscy, to nie tylko Łukasz, to nie tylko Sebastian, którego pewnie też znacie, tylko jeszcze Robert, jest jeszcze Mateusz i jeszcze jest Siora Iza, której w ogóle nigdy nie poznałem, także zobaczymy, jak to jest u tych Rajewskich, którzy szkolili się w piwnicy.
Kawałek historii. Iza.
Piwnica cały czas jest?
Piwnica przeszła wszystkich po kolei, łącznie z bramkami, siłowniami, znaczy z żołnierzami bramek płockich, siłowni płockich, wszyscy tam byli. No naprawdę kawał historii, nie?
No, tylko czyli wszystko zaczęło się od piwnicy, teraz jedziemy do superklubu, Rajewski Team, ale zanim do Rajewskiego, to właśnie trafimy do tej piwnicy. I tu właśnie też dla początkujących fighterów, że nawet jeśli jesteście z takiej małej wioski i macie tylko piwnicę do dyspozycji, to trenujcie, trenujcie, ale w pewnym momencie trzeba będzie niestety, ale uciec stamtąd po to, żeby się rozwijać. Tak też zrobił Raju, musiał uciec z Podgórza i teraz siedzi w Poznaniu. Tu się wszystko zaczęło. Tu się wszystko zaczęło. Raju, pokaż, co umiesz. Czy umie coś ten Raju? <laughs>
To się wszystko zaczęło, no.
Piłki nawet są. To.
No przeszła wiele, jak to się mówi, renowacji ta siłownia, nie?
Sprzęt siłowniany właśnie jako Flintstonów.
W ogóle to na ścianie tu i te maty to są...
<laughs> Opowiedz mi o tym lepiej.
Nie, no to jest sobie, nie? Bardziej chodzi mi o to, że to na tej ścianie niby, wiesz, mata i to jest może...
A nie wierzę ściana. Krzysiu Klaczek się chowa. Ma klatki, pozdrawiamy.
To jest może od roku, a tu był wcześniej dywan, taki dywan.
<laughs>
I tu było, i wszystko się działo na tym dywanie, nie?
A, no.
Linami były te ściany betonowe, tutaj też. Także wiesz, co tu się działo, nie? Jak był ktoś zapędzony w narożnik, na przykład taki betonowy.
Petarda. <laughs>
Nie popracowałeś na nogach za dużo.
Tutaj, a nie tam jakieś stepłany i inne. To jest sprzęt.
No, worki bułgarskie zrobione przez, wiesz, miejscowych. <laughs> Łącznie z tym workiem.
A co to jest?
A mama robi kurs trenera, wiesz, i będzie fitness prowadziła.
Step touch, step touch. A, dobra. Taki kask by ci się przydał do naszych treningów.
Z takimi kaskami jest taka historia, nie, że przestałem je zakładać, bo kiedyś koledze wbiłem to normalnie po prawym prostym, wbiłem mu plastik w policzek. Taka raz, że bomba, ale może nie, że bomba, bo to chyba nie filozofia, to dla dzieci jest, nie?
Co ty gadasz? Czyli jednak hamem jesteś.
To dla dzieci.
Jedziemy sobie po terenach Raja. Raju, nasz wieśniaku. Powiedz dlaczego, znaczy nie dlaczego. I to teraz powiesz, lepiej na wsi czy w mieście?
Teraz po 14-letniowej wędrówce po miastach zdecydowanie na wsi, no.
No, lepiej, nie?
Zdecydowanie na wsi. Sam to zobaczysz, Borys.
Cisza, spokój. No, bo Borys Mańkowski i jego rodzina również zostają wieśniakami, bo przeprowadzamy się na wieś już niedługo.
Piękny status.
<laughs> Chcę być wieśniakiem.
Tak.
<laughs> Elegancko.
W ogóle zobacz te przestrzenie, kurwa, to co ci mówiłem, bo wychodzisz, to jest twój ogródek, ale otwierasz bramę i nie masz nikogo przed sobą, nie? Wiesz, to ten kurwa las też może być twój, jak sobie wkręcisz, nie? Mój las. <laughs> Idę do mojego lasu.
O, mój las. Się okazuje, że Rajewski może mieć taki las.
A to rodziców chyba.
No, ale jednak.
Parę drzewek wezmę sobie.
Ale jednak.
Bez wycinania.
Nie trzeba mieszkać w bloku, tylko można tam mieszkać.
Ale był zasadzony, pamiętam jak byłem mały, nie?
No.
15 lat temu jakoś tak i przyjechała ekipa normalnie, my tam też biegaliśmy z chłopakami i sadzili takie drzewka, nie? One były takie, on teraz jest taki duży, wiesz, po czasie.
Teraz są lejasami.
I jak wyjeżdżałem, no to one były mojej wielkości. 12 lat temu.
No właśnie, jak będziesz chciał budować dom, to czy przybeccy przylecą tutaj? Czy przybeccy przyjadą do Podgórza wybudować dom Rajewskiemu?
Tu w lewo.
Jaka to jest ulica? Pamiętasz?
Królewiecka 12.
Królewiecka?
Królewiecka 12.
Królewiecka 12 Płock. Rajewski Team.
Cyk, cyk.
Night Mały Płock? To jest to?
<laughs> To jest to.
Klub taty?
Mhm.
<laughs>
Słuchajcie, jeszcze 10 minut, bo jeszcze ktoś tam ma dojść. Także minutka. Rozgoście się na razie, zobaczcie co z czym, po co, dlaczego, w jakim celu. Zaraz zaczniemy zabawę.
Lewy na dół, lewy na łeb. No. To ja mańcu, dobra.
Ja też
Ja nie mam pojęcia. A łeb jak najbardziej tak technicznie.
Mały Płock.
Ja dziękuję, nie.
Jesteśmy w Małym Płocku.
Ale mamy też
Trener opowie też o Małym Płocku.
super klub.
<laughs> I to wszystko.
30+.
Zapraszamy.
Zapraszam.
Tak się papa nie zamyka, ale jak zobaczy kamerę, to zaraz. <laughs>